Witamy w Autokomis Osowa. Dziś do sprzedania mamy ładną, bezwypadkową Skodę Superb z roku dwa tysiące czternastego, modelowo piętnasty. Auto bardzo ładnie utrzymane, oryginalny lakier, świeżo sprowadzona, zarejestrowana. Auto po pełnym serwisie, pełna dokumentacja, wszystkie książki serwisowe, faktury na różne wymiany, rozrządy z pompą wody powymieniane. Bardzo dużo faktur z zeszłego roku, a w tym roku wymieniony kompletny rozrząd z pompą wody. Auto ładne, nic nie powycierane. Przebieg dwieście sześćdziesiąt tysięcy. Skórzana kierownica, nawigacja, parktroniki przód tył, podgrzewane fotele, skrzynia automatyczna D S G, moc silnika to sto siedemdziesiąt koni, jest komplet kluczy i full dokumentów do niej, klimatyzowany schowek, klimatronik jest trzystrefowy, elektryczna klapa bagażnika, chrom pakiet. Z tyłu kanapy też podgrzewane. Tutaj zamówiliśmy tylko te ramię wycieraczki, bo się popsuło. Będzie założone. Dywaniki drugie szmaciane do autka. Zapraszam, Autokomis Osowa, ulica Sopocka dziewiętnaście A. Auto sprzedajemy z roczną pisemną gwarancją techniczną. Zapraszamy.